Jest y, kolejna komenda, wykrzyknik y, turniej. Wykrzyknik turniej, bo... Może muzykę wyłączę. Dobra, jest taka komenda wykrzyknik też turniej i tak naprawdę nie gramy dzisiaj w szachy, no bo y, była taka sytuacja, że dzisiaj rano wstałem tam powiedzmy o trzynastej, no i do czternastej się wy, wywlekałem z łóżka, no i idę tam, siadam do, do kompa, gadam z Sergiuszem, gadam z Weroniką i gadamy, dobra, to co, gramy ten turniej, czy nie gramy tego turnieju, jaka, jaka jest decyzja, jakby mówię, ja mogę grać, nie, mi to tamten, ale jak wy nie gracie, no to, no to ja też nie będę tego grał, bo nie widzę, nie widzę potrzeby, żebyśmy, żeby, żeby, żebyśmy nie grali razem, bo ja tak naprawdę przyszedłem dlatego, że mnie zawołaliście, żebym pograł e, za Tomka, no ale jak was tam nie ma, to po chuj ja mam w ogóle się tam bić, jakby mi na tym nie zależy. No dobra, gramy. Dogadaliśmy się, że gramy. Eee, I okej, Sergiusz poszedł, powiedział tak mniej więcej o czternastej piętnaście, że on to się idzie położyć jeszcze i tak dalej. A Weronika powiedziała, dobra, to ja idę tam na ten Discord z adminami, e, coś tam pogadać. No i poszła pogadać i nagle tam około, nie wiem, piętnastej trzydzieści, szesnastej, nie pamiętam dokładnie o której godzinie, przyszła i takim głosem yy, coś, coś tam gadamy, gadamy i nagle takim głosem mówi, że ci admini coś tam kurwa na nią krzyczeli i tak dalej. Ja tak na początku nie dopytywałem, ale mówię, dobra, no to powiedz, co się stało. No i ona mówi, co się tam stało i mówi, dobra, to yy, że oni tam na nią naskakują, że mnie oskarżają dalej o to, że ja jestem cheaterem, ale nie mogą mi tego udowodnić w sumie, ale ja jestem na pewno cheaterem, że tam według tam kurwa kilku osób, yy, że jestem oszustem. Mówię, no, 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 no dobra. Mówi, i mówi dalej tak. I oni powiedzieli, że Sergiusz to w sumie on, bo Sergiusz ma zmutowanych tych moderatorów i on powiedział, że, że on nie będzie z nimi gadał, a oni mówią, że on ma przyjść i ustawić z nimi kamerkę. No to Weronika powiedziała, no ale on ma was zmutowanych, on nie chce z wami gadać, to zaczęli tam pierdolić, że e, kurwa, to y, może tu nie grać, nam nie zależy, mamy wyjebane, coś takiego. Jakieś takie kurwa pierdolenie. Coś tam na nią naskakiwali, kurwa, oskarżali, że, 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 że nie ten, że, że oni to tu tylko przeszkadzają w tym turnieju, że my, cała grupa, tylko przeszkadzamy, sprawiamy problemy, że przez nas są opóźnienia, jakieś kurwa totalnie losowe rzeczy. No i wiecie, ona, ona sama w Paincie wam to narysuje. To, to jest Weronika, to jest Weronika, narysujemy ją w Paincie. To jest Weronika i tu tak. Jeden skurwiel, drugi skurwiel, trzeci skurwiel, czwarty, nie wiem czy ich było pięciu czy ilu i wszyscy tak, kurwa.
I wszyscy tak, tak na nią, kurwa, na tym Discordzie. Tu jeden drze ryja, tu drugi drze ryja, kurwa, no nie wiem, czy tam darli ryja, kurwa, wszyscy, czy ten, ale generalnie to wyglądało tak, nie? To Weronika, kurwa, versus, versus pięciu typa na Discordzie, oni ją dojeżdżają, no i ona tam wychodzi z tego Discorda yy, w pewnym momencie, bo tam jakby gadali, gadali, gadali i w pewnym momencie ona miała już dość i ktoś tam powiedział, a jeszcze druga sprawa i ona już squitowała, bo już tam nie chciała siedzieć. No i przyszła, mi to powiedziała w miarę tak, że było słychać, że jest przejęta. Przyszedł i mówi, dobra, to ja Sergiuszowi nie powiem, yy, zagrajmy ten turniej yy, i będzie fajnie, nie? I, i ja mu powiem po turnieju. I ja mówię jej wtedy tak. Nie dosłownie to samo, ale to jest coś w stylu na zasadzie idziesz do restauracji, ktoś napluje Sergiuszowi do kanapki i ty powiesz mu, żeby to zjadł, no bo w sumie to już tu przyszliście zjeść, a potem jak on już to zje, to mu powiesz, że tak zrobili. To chyba nie jest kurwa najlepszy pomysł. I ona mówi, no, no, że tam, że ona nie wie, że ona nie wie, ale przyszedł Sergiusz w międzyczasie, ja powiedziałem, dobra, słuchaj, co Weronice odjebali. No i ona, i ona powiedziała, co, co, co jej odjebali, się tam popłakała w międzyczasie. No i kurwa, no i kurwa stwierdziliśmy, że to jakby, no, no, no że bez jaj, kurwa, no nie będą nam dojeżdżali trenerki za, za darmo i nie będą jej, jej kurwa tam y, bezcześcić. No. Tyle. Sergiusz mówił, że jeszcze Weronika znalazła kogoś, że ruchy tobie pokazywał. Tak, to było jedno z tych oskarżeń, no bo oni ją tam dojeżdżali. Na tym X-ie, wejdźmy sobie, yy, to jest tam też poruszone. To jest tutaj X-a mam, możecie mi dać followa. Na wykrzyknik turniej wam się mój, mój link wyświetli. No to jakby tak, on, że czterech, pięciu administratorów na nią naskakiwało, no i generalnie ona przyszła porozmawiać. I oni zaczęli, wiesz, wmawiać jej, że, że ona kurwa oszukuje też, że ona jest w tym spisku całym oszustwie. Dzięki sobie, o, o, że ona jest tutaj w spisku oszust, oszustw, kurwa szachowych, że, że ona, bo ona mówi, no ale jak ja miałam mu pomagać, jak byłam z Sergiuszem na streamie i mnie tam cały czas słychać. A oni mówią tak, no, bo ty na pewno załatwiłaś kogoś z szachów, kogoś poprosiłaś, żeby to on mu podpowiadał. I kurwa wiesz, ona jest sama, ich jest kurwa pięciu, wszyscy jej coś zarzucają, ona jest niewinna. Ja się wczoraj zestresowałem, jak mi przyjebali kurwa kontrolę antysłoto, znaczy słot, jak mi kurwa się słot wpierdolił na chatę i pokazuj monitory, pokazuj monitory kurwa, pokazuj telefony! Tak, taki miałem wjazd wczoraj po wygranej z Hiszpanem w pierwszej. To ja się tam, wiecie, dobra mina do złej z gry, ale się zestresowałem, pozapominałem debiutów, jak je grać. Yy, dosłownie, dosłownie mi się tam to wypierdoliło. No, to ja nie wiem, co ona musiała, kurwa, przeżywać jako dziewczyna, jak poszła solo, gdzieś, gdzie nie ma streama i w teorii takiej, kurwa, trochę tarczy, która by ją mogła ochronić w postaci widzów. Yy, i, i ją dojeżdżało pięciu typa, nie?
No. Ja wam powiem tak. Yy, ja nie mam żalu do Xena. Nie mam, nie mam, nie mam żalu do Xena. Yy, ci administratorzy to są kurwa jakieś, no, no są kurwa tragicznymi ludźmi przede wszystkim, bo oni kurwa się wydają strasznie poczuci. Strasznie poczuci się wydają i wiecie, możesz, możesz być kurwa, yy, możesz być, możesz być kimś, kto coś w życiu osiągnął kurwa zajebistego i być poczutym i być jednocześnie zjebem, bo tacy ludzie są. Ale moim zdaniem to kurwa, ja nie wiem. Moim zdaniem to oni nic wybitnego w życiu nie osiągnęli, a są poczuci, czyli są zjebani do kwadratu. Yy, dlatego, no nie wiem, no jakby kurwa nie rozumiem, jak można, jak można jak solo dziewczynę dojeżdżać w pięć osób kurwa na Discordzie, zarzucać jej rzeczy, których nie jesteś w stanie udowodnić, wmawiać jej jakieś kurwa gówno i traumatyzować ją dosłownie. No. Szkoda, że, że ci administratorzy no w pewnym sensie po, po prostu rozpierdolili yy, ten turniej. No. I podobno z tego co wiem, to oni wysłali do chess kropka com ten, tą moją grę, żeby tam oni zweryfikowali, czy leciałem na maszynce. Jeżeli, ja nie wiem jak, jak wyglądają te raporty, zakładam, że y, przyjdzie na przykład, że jest y, w procentach, czyli że dziewięćdziesiąt procent szans na to, że y, nie cheatował. Ja w pierwszy dzień, w którym, w którym będę miał jakby możliwość, jeżeli przyjdzie jakiekolwiek zawahanie od tego Chess kropka comu, czy, czy oszukiwałem, mogę wypierdalać na każdy wariograf, kurwa, w kraju, który sobie wybierzecie ze swoimi, kurwa, biegłymi i sądowymi i, kurwa, poddać się którejkolwiek chcecie kontroli. I na każdym pierdolonym wariografie wyjdzie to samo. Nie cheatowałem. No. Kontrola poszła z inicjatywy Xena, ale ja, ja nie poddaję, yy, tylko widzisz, żeby dobrze przeprowadzić kontrolę, to wystarczyło przyjść na Discorda i nie odpierdalać mi słotu, tylko powiedzieć siema, cześć Taku, y, słyszeliśmy, że jakby grasz krótko w szachy, najebałeś Hiszpana, który jest w teorii dobry. Wiesz co, pokażesz nam, y, jak możesz, pokażesz nam za chwilę monitory, rzeczy, my się chcemy tylko upewnić, czy wszystko jest w porządku i możesz grać dalej, albo w ogóle po tych wszystkich partiach. A nie, że oni mi tu weszli i jakby dosłownie mnie potraktowali, jakbym ja, kurwa, zrobił coś złego w momencie, kiedy ja nic złego nie zrobiłem. No i przez to, kurwa, ja się całkowicie pogubiłem już i nie, nie grałem tych szachów tak, jakbym sobie pewnie grał. Chociaż nie wiadomo, co by było. Może bym, kurwa, przepierdolił tak samo te mecze i zrobiłbym te same błędy. Nie wiem. Wiem, że byłem głodny i na początku trochę zestresowany. No.
No. Przypominam, że oskarżyli gościa, który miał pięćdziesiąt procent dokładności. Stary, jakby nie wiem, ja, ja się nie znam na szachach, nie? Ja się nie znam na szachach. Ale yy, dobra, bo wiecie, może ktoś przyjść i zrobić to, co oni zrobili. Bo tak się zdarza, w każdej firmie, kurwa, może być pracownik, który odjebie kaszanę. Może taki być. Tylko ja się już nauczyłem przy siódemkach, że w momencie, kiedy administrator serwera, turnieju, czegokolwiek odpierdoli lipę, to w zobowiązaniu jakby tej, tej, tego, tego, tego przedsięwzięcia osoby, która tym kieruje, jest, yy, jest kurwa wykonywać yy, ruchy, jakby zaopiekować się tym, kurwa, doprowadzić, żeby to wszystko było dobrze, yy, dobrze poprowadzone, żeby, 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 żeby naprawić to, co się odjebało dzień wcześniej. Mamy tutaj przykład. Akcja, reakcja. jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Jakiś mój administrator yy, czy moderator yy, jakieś karygodne zachowanie sprzeczne z regulaminem i wizją serwera odpierdalał na serwerze. Yy, dostał permbana, kurwa, bez możliwości odwołania. Wyciągamy konsekwencje wynikających z zapisu umowy. Jako właściciel serwera wszystkich pokrzywdzonych przepraszam, wzywam do odezwania się w tikecie, przeanalizujemy podobnie wasze ewentualne bany, by mieć pewność, że zostaliście potraktowani uczciwie i tyle. I to zamyka, kurwa, temat wszystkiego. To zamyka temat wszystkiego, stary. Wystarczy jakby wziąć, przyjść, zobaczyć, powiedzieć, dobra, zjebałeś, idź, kurwa, nawet jeżeli się z tym nie zgadzasz i powiedz, że zjebałeś i tyle. I, i jest po temacie. A oni, kurwa, na drugi dzień zamiast powiedzieć, no, pomyliliśmy się i byłoby po temacie, to kurwa straumatyzowali nam trenerkę i ją dojeżdżali w pięciu na Discordzie. No, no błąd. Karygodny, kurwa, błąd. No i tyle w sumie. I tyle. Więc nie gramy w te szachy. A, to swoją drogą. Oni nie poświęcili, kurwa, pięciu minut na zweryfikowanie mojego woda. Gdzie ja grałem. Oni nie poświęcili... Oni zarzucali Weronice i Nitrowi, że wczoraj do mnie wbili podczas tej kontroli, bo oni wiedzieli, że jest kontrola na mnie przeprowadzana, anti-cheatowa i oni specjalnie przyszli przeszkadzać. Ja oglądałem te wody. Oglądałem woda Nitra, oni dosłownie nie wiedzieli, dlaczego mnie nie ma na kanale i poszli tam, kurwa, zobaczyć. Oni dosłownie, kurwa, nie wiedzieli. Minęła, kurwa, minęło tam dwanaście, czternaście, szesnaście godzin, oni nadal się nie pofatygowali, albo nie wiem, po prostu chcieli ją dojechać i myśleli, że nic z tym nie zostanie zrobione, że sobie ją nawyzywają. No, odpierdolili ciężką kakę, ciężką kakę. U mnie na streamie być może chyba też nie byli, nie wiem, bo ja chyba mówiłem to, co yy, grałem. Ja się zastanawiałem, analizowałem, ja jestem na koniec dnia, ja jestem, kurwa, streamerem od wielu, wielu, wielu lat. I też oglądałem sobie Hiszpana. No Hiszpan na przykład jak grał w szachy, to, to siedział, siedział tak i kurwa przez wszystkie chyba mecze nie odezwał się ani słowem. Przez żaden mecz, kurwa. Jak wygrał albo przegrał, to może coś tam burknął pod nosem. Ja, stary, kurwa, Napierdalam, Katarynka, żeby tu widz miał kurwa kontencik, żeby to nie było suchy, suchy ekran. Więc ja mówiłem, co ja robię. Nie rozumiem. No. Boli wielki Takulski, Szachulski. Nie, no ja mówię, do X N A nie mam, nie mam żadnego żalu. Uważam, że yy, jako, nie wiem, czy on jest tam właścicielem tego turnieju, czy nie, yy, sobie nie poradził zwyczajnie z nadzorem tych ludzi, bo ja tak samo, kurwa, kiedyś na G T A robiłem sobie po piętnaście tysięcy osób, kurwa, w piku, robiłem rzeczy i żeby dobrze poprowadzić ten projekt w pewnym momencie, musiałem się poświęcić trochę bardziej niż tylko robić content na streamach i przygotowywać, kurwa, sobie streamy. Trzeba było się zainteresować serwerem i przygotowywać serwer, nawet poświęcając, kurwa, streamy. I dzisiaj to też, też to widzimy, bo contentu z G T A, content z G T A jest o wiele mniej jakościowy niż był, kurwa, dwa lata temu, ale za to serwer, kurwa, nie słuchać, do góry, kurwa, jakościowo tak. Więc żeby dobrze, kurwa, zrobić turniej, no to nie możesz się skupić na tym, żeby w stu procentach jakby oddać wszystko w, w streama. Trzeba też, kurwa, siedzieć i się interesować już po streamie, po całej robocie, pracować dosłownie dwa razy więcej niż się normalnie pracuje. I no, unlucky, no takie, takie jest robienie, kurwa, projektów. Myślę, że, że sobie z tym nie poradzili po prostu. No. Trudno. Nic z tym nie zrobimy.